Dzień dobry, dzień dobry kochani, w kolejnym dniu Vlogmas. Ja zaczynam dzień przy komputerze, przerzuciłam na siebie znowu tą różową bluzę, bo było mi zimno, ale za chwilkę muszę się przebrać w coś innego, dlatego że będę wychodziła. Siedzę teraz przy kompie, dlatego że robiłam zamówienie do filmu, który pojawi się na moim kanale, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu. Mogę Wam zdradzić tylko tyle, że będzie to test czegoś nowego, co pojawiło się na rynku odzieżowym.
Siedzę właśnie w aucie i słuchajcie, dzisiaj jest tak strasznie zimno, że ja nawet nie chcę stąd wychodzić. Nie odśnieżyłam nawet dobrze auta, bo nie, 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 po prostu ręka mi zamarzała. E, dobra, <laughs> muszę stąd wyjść, ale jest tragedia.
Kochani, wróciłam do domu, pokażę Wam teraz od razu, co kupiłam, bo to są trzy rzeczy, i, ale moim zdaniem naprawdę bardzo fajne. Co się dzieje, bąbelku? Nie, drap się, niuniu. Wczoraj zmienialiśmy mu opatrunek i ta łapka go teraz tak denerwuje. Myszko, jeszcze troszkę musisz. No ja wiem, wiem, że strasznie ciężko, ale dzisiaj znowu zmienimy, zobaczymy, co tam się dzieje, tak? Biduś. Jejku, i w tym kołnierzu to jest po prostu najgorsze, że on cały czas, to znaczy zdejmujemy mu go, ale no nie zawsze możemy po prostu na niego patrzeć, żeby on sobie tej rany nie ruszał, bo to jest jeszcze szycie, które on sobie może po prostu w każdej chwili zerwać i byłaby tragedia. No jeszcze troszkę, niuniu. No patrzcie, cały czas tą nóżką tak robi. Biedaczek. Moi drodzy, jak mówiłam, kupiłam dzisiaj trzy rzeczy, ale są naprawdę bardzo, bardzo fajne, także za chwilkę Wam je pokażę. Dwie rzeczy, które znalazłam, to są dokładnie takie, których w ogóle szukałam, także dzisiejszy dzień, nawet trzy w sumie. Więc dzisiejszy dzień mogę uznać udany, jeśli chodzi właśnie o zakupy w second handzie. Mimo że tak biorąc pod uwagę cały ten dzisiejszy dzień, no to jest dosyć średnio, ale powiem Wam na pewno o tym później. Pierwsza rzecz to jest satynowa koszula w przepięknym kolorze butelkowej zieleni. To jest dokładnie taka koszula, jakiej szukałam bardzo długo. E, strasznie mi się podoba i jak ja ją zobaczyłam w second handzie, to było tylko na zasadzie wow, udało mi się, od razu ją wzięłam do koszyka i bardzo pilnowałam dzisiaj <laughs> mojego koszyka, bo ja naprawdę takiej koszuli szukałam no mniej więcej od dwóch miesięcy w second handach, a ta jest po prostu idealna, jeszcze w moim rozmiarze, także cudownie.
Rzecz numer dwa to jest również coś, czego długo szukałam. Ja kiedyś już kupiłam coś takiego błękitnego, co było właśnie tak zapinane, ale nie całkowicie, tylko dotąd i to był taki kołnierzyk. Takich bluz, swetrów jest bardzo dużo na Pinterestie i ja właśnie zainspirowałam się tymi zdjęciami, szukałam czegoś podobnego, ale też nie mogłam trafić. Tamto niebieskie pokazywałam wam w filmie innym. To była jedyna taka rzecz. No i dzisiaj się udało. Kupiłam przepiękną bluzę właśnie w takim kroju i w ogóle w turbo przepięknym odcieniu szarości. Wygląda tak. Bardzo mi się podoba, także nie mogę się doczekać już, jak będę ją nosiła. Sprawdzam sobie jeszcze tą markę, bo coś mi mówi, ale właśnie nie jestem pewna. Okej, marka jest spoko, także tym bardziej się cieszę. Popatrzmy jeszcze na skład, bo ja byłam tak podekscytowana, że nawet nie spojrzałam na skład, bo już po dotyku wiedziałam, że to jest dobrej jakości i nawet chyba już nie ma tej metki ze składem. Okej. Nie ma faktycznie. No to się nie dowiemy tak na sto procent, ale ja obstawiam, że to jest bawełniane, takiej naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. No i rzecz numer trzy na dzisiaj to jest sweter, który w ogóle jak go zobaczyłam, to na początku byłam mega zadowolona, później troszkę się wahałam, czy na pewno go wziąć. Później go jeszcze przymierzyłam, znowu byłam na tak i później znowu chciałam odłożyć, ale ostatecznie kupiłam i dobrze zrobiłam, dlatego że to jest, słuchajcie, taki dwuwarstwowy, bardzo gruby, dlatego że to jest taki dwuwarstwowy, naprawdę gruby sweter, który ma na dole podszewkę jak kurtka. To, co jest tutaj, to jest sto procent wełny według metki, więc moim zdaniem naprawdę super i to będzie idealne na przykład w góry, no bo serio to jest ultra ciepłe i też to jest rozmiar trzydzieści osiem, także super, zaraz to przymierzę i zobaczcie, jak wygląda. No i tak właśnie wyglądają moje zakupy. E, mówiłam Wam wcześniej, że ten dzień ogólnie jest taki do kitu. Chcę teraz troszkę się do tego odnieść i powiedzieć, o co chodzi. Mam jakiś kryzys serio związany z tym całym vlogmasem, z nagrywaniem. E, od razu mówię, że to nie znaczy, że przerwę, spokojnie. Po prostu dzisiaj mam mega zły dzień. Nie będę też tutaj tego ukrywać. Szczerze, planując ten vlogmas, nastawiając się na to, że będę nagrywała codziennie, nie przypuszczałam, że spotkam jakieś takie trudności na tym vlogmasie, które mi to uniemożliwią. Nie przypuszczałam, że tak wyjdzie na przykład z operacją bąbla, że to mnie też tak pochłonie, że on będzie wymagał takiej opieki. Po prostu Wszystko, wszystko jakby się tak nawarstwiło, też różne inne rzeczy, o których nawet nie mogę tutaj powiedzieć, bo są zbyt prywatne. Dzisiaj też znowu dostałam od bliskiej mi osoby taką bardzo smutną informację, więc jest mi e, też strasznie przykro i ciężko mi dzisiaj się przemóc do tego nagrywania. Jednocześnie chcę dokończyć ten vlogmas, nie chcę się poddawać, bo to już nawet nie chodzi o Was w tym momencie, serio, to chodzi o mnie. Ja co roku przerywałam vlogmas i strasznie bym chciała dokończyć po prostu go yy, do końca. Mam nadzieję, że mi się to uda, że nie wyjdzie jeszcze coś nowego, co po prostu mi to uniemożliwi. Dzisiaj jest szesnastego grudnia. Na początku plan był taki, że miałam nagrywać codziennie do końca grudnia, do trzydziestego pierwszego. I w sumie do niedawna myślałam, że tak właśnie będzie. E, teraz już nie jestem tego taka pewna, także mm, vlogmasy na pewno będą do dwudziestego czwartego mm, standardowo. A czy uda mi się wrzucać filmy do końca e, grudnia codziennie, tego niestety Wam nie obiecuję. Zobaczymy, jak wszystko wyjdzie. Na pewno nie jest też motywujące to, że te wyświetlenia nie są za duże. No ale tak jest w grudniu, w momencie, kiedy nie jesteś, e, nie masz takiej siły przebicia, są inne osoby, które nagrywają te vlogmasy, osoby popularne i wiadomo, że w pierwszej kolejności oglądacie ich filmy. No i oni dodają codziennie tak samo, więc na te powiedzmy moje wielu osobom już czasu brakuje. I to jest gdzieś tam zrozumiałe, bo ja sama, słuchajcie, odpuszczam oglądanie większości vlogmasów, które kiedyś, gdybym ja nie nagrywała, oglądałabym codziennie i byłabym na bieżąco i mi jest tak przykro, że nie mogę podejrzeć u kogoś w ogóle, <laughs> co się dzieje, jak wygląda grudzień mojego ulubionego twórcy, powiedzmy, na YouTubie, bo po prostu nie mam na to czasu. Więc tutaj absolutnie Was rozumiem. Nie ukrywam, że troszkę też czekam na to zakończenie tego vlogmas, żeby wjechać z takim świeżym, nowym contentem, bo taki mam plan, tym bardziej od stycznia. Będzie troszkę takich małych zmian na kanale, o których Wam na pewno powiem i będzie się dużo tutaj ciekawych rzeczy działo. Mam nadzieję, że ten przyszły rok tak YouTube'owo przyniesie mi coś dobrego, bo ten, uważam, był bardzo rozwojowy, ale był też trudnym takim YouTube'owym rokiem. Bardzo dużo się uczyłam na temat e, nagrywania, montowania, na temat algorytmu. I ten rok właśnie był z jednej strony rozwojowy, z drugiej strony był bardzo wymagający ode mnie. I mam nadzieję, że teraz już z tą wiedzą też, którą posiadam, wejdę właśnie w ten nowy rok troszkę lepiej. Kanał się w przyszłym roku jeszcze bardziej rozwinie, chociaż nie mam co narzekać tak naprawdę, bo ostatnie miesiące pokazały, że to faktycznie jest możliwe. Na przestrzeni chyba trzech miesięcy to była różnica około tysiąca subskrypcji, więc to jest bardzo dużo. Można powiedzieć, że ja zauważyłam taki progres od września, że coś po prostu dzieje się takiego lepszego z kanałem. I to był ten czas, kiedy też bardziej skupiałam się na treściach, które tworzę. Przede wszystkim byłam regularna w tym, co robię. Dodawałam filmy zawsze w te wtorki, czwartki, soboty, z jakimiś, wiadomo, pojedynczymi wyjątkami, kiedy coś mi się po prostu wysypało i było to niemożliwe.
Wy też to doceniliście, bo dostawałam mnóstwo komentarzy, wiadomości, że widać, że jestem regularna, że się przykładam. Trzymaliście za mnie kciuki i to jest właśnie super. I ten vlogmas teraz tak znowu wpłynął na mnie troszkę negatywnie i straciłam, no może nie tyle, że zapał, ale, ale tak jak na przykład dzisiaj, tak po ludzku mam ochotę tym po prostu pierdzielnąć. E, czego nie zrobię oczywiście, bo tak jak mówiłam wcześniej, chcę sobie przede wszystkim udowodnić, że mogę, że potrafię i nie chcę później mieć do siebie pretensji, że nie dociągnęłam po prostu vlogmasa do końca i tyle. Także chciałam się Wam po prostu wygadać, jak to też y, u mnie wygląda. No nie jest naprawdę tak kolorowo. Nie krzywduję sobie oczywiście, bo ja uwielbiam to robić, uwielbiam nagrywać, montować, ale biorąc pod uwagę wszystkie wydarzenia grudniowe plus to, że za chwilę znowu będzie mnie czekało trochę przygotowań świątecznych, no to naprawdę nie jest łatwo to robić. Muszę dać radę, także trzymajcie kciuki, możecie mi zostawić jakiś miły komentarz, będzie mi bardzo miło, taki podtrzymujący na duchu. Ja mam nadzieję, że jutro już wstanę z taką nową energią, świeżą i że wszystko będzie dobrze. Okej, pogadałam, pogadałam, a w międzyczasie zrobiłam się dosyć głodna, także idę teraz przygotować moje jedzonko yy, i muszę wstawić koniecznie filmik, dlatego że za trzy godziny on już ma się pojawić na kanale. Jest na szczęście gotowy, zmontowany, także wystarczy go załadować i zrobić miniaturę. Byłam dzisiaj z mamą w mieście i zobaczyłam mój portfel, który się w ogóle nie zamyka, bo rozjechał mi się zamek i w takim chodziłam, ale bardzo go lubiłam i nie chciałam zmieniać, ale zmusiła mnie. Także to jest mój nowy portfel, dziękuję mamo. Muszę wszystko teraz przełożyć, ale ten był taki super. Chociaż ten jest fajniejszy, bo będę go mogła też zmieścić do małej torebki, a ten był zdecydowanie za duży. Na obiad zrobiłam sobie podobnego takiego a la bowla, którego jadłam ostatnio w tym odcinku, co jem w ciągu dnia. Zrobiłam podobny ryż, tylko dodałam jeszcze musztardy. To jest ogórek z chili i jeszcze z drugiej strony są warzywa te francuskie na patelnię. Ja je bardzo lubię, także idę jeść. Właśnie dodaję filmik, tak żeby wleciał o szesnastej i koniecznie wpadajcie na ten film, jeśli jeszcze nie oglądaliście, bo czeka tam na Was super konkurs, taki na podsumowanie w sumie całego roku.
Uważa, że jest ciężka, ale ja to lubię. Mam świadomość, że opieka nade mną nie jest łatwa. Chciałem znaleźć jakieś miłe słowa na pożegnanie, ale nie mogłem.
Stwierdziłam, że dzisiaj się buntuję i kładę się wcześniej do łóżka z książką i myślę, że to właśnie dobrze mi zrobi, także czytam sobie książkę Sekret Matki, bardzo ciekawa. Zostało mi jeszcze tyle, może to dzisiaj skończę, zobaczymy, a koło mnie leży bąbel. Jak jest koło nas, no to staramy się mu to zdejmować chociaż na chwilę. I widzę po prostu, jaką ulgę on wtedy odczuwa, jak tego nie ma na sobie. Teraz w końcu zasnął, także super. A ja dalej czytam.